Eldo na rejonie, Hunter na mikrofonie i witam was, słuchajcie, w kolejnym odcinku z Gimper Symulatora. Słuchajcie, tu się zima normalnie zrobiła, czwarty tydzień, a tu zimno. Ja tak się zastanawiam, Matko Bosko, kochano, co to się stanęło? Dlaczego to tak? Zamknięte wróć o 8 rano, jest 8 rano. <laughs> Słuchajcie, ja cały czas tego update'u jeszcze nie pobrałem. Mówiliście mi, a Hunter, weź olej, niepotrzebne ci. Dobra, to nie ma problemu. I co bym chciał, słuchajcie, dzisiaj zrobić? Chciałbym dzisiaj zrobić eksperyment, ile można zdobyć levela w jakimś tam czasie. Po prostu włączę sobie kliker i będę wam gadał różne rzeczy, które się u mnie wydarzyły, a trochę się wydarzyło. No to tak, najpierw bym może... Nie, nie siadłbym do komputera. Najpierw bym sobie poszedł do lodówki.
Mlask, mlask, mlask. Mlask, mlask.
Ale w ogóle jaka muzyka się zrobiła inna, ty. No.
Mlask, mlask, mlask. Mlask, mlask.
Dobra, po Bobrze możemy pójść do tego. Do skorzystania z komputera. I co ja mógł sobie... Wezmę sobie, postreamuję troszeczkę. Bo w ogóle zobaczyłem, że bardzo duża ilość z was powiedziała: Hunter, ty weź tego, ty weź nie update'uj, bo zjebali. No to na razie nie będę update'ował, nie? Na razie nie będę update'ował. Tak jak mówicie, nie ma sensu, na razie sobie postreamuję troszeczkę, rachunki poopłacane. Co jeszcze? Czekam na kawę, czekam aż będzie kawa w Gimper Symulatorze, ponieważ chciałbym teraz, wiecie, usiąść i na przykład zrobić, ile w ciągu 15 minut można zdobyć expa w grze Gimper Symulator, nie? Na przykład, nie? Tak wiecie, bo tutaj exp ładnie rośnie. O, Pussy Destroyer 69.pl to jest mój nick z wszystkich gier, tak naprawdę, ja się tak podpisuję. Taki miałem mieć nick w Minecrafcie, tylko że niestety nie było. No, a teraz tak, słuchajcie, byłem sobie ogólnie, co mogę wam powiedzieć, że gdzie byłem? W Ikei byłem, nie? Ale to wam opowiem normalnie. Kurde, jakie zakupy żem zrobił. Jakie zakupy żem normalnie zrobił. Ja nie wiedziałem, że ja taki zakupoholik jestem, nie? Czekamy na darmową kawę w Maku, bo darmowa kawa w Maku musi być. I zobaczymy, albo zobaczymy, ile można zarobić ze streamowania. O, taki dam tytuł dzisiejszego, a potem nam jeszcze inny będą, tak będą inne, takie clickbaitowe będą robione. Zobaczymy, ile można zarobić ze streamowania w 15 minut. I damy sobie... Damian, nie strzelaj. <laughs> Boże, jakie naprawdę śmieszne te niki są niektóre. Panie, tu trzeba... Myk jak wosło, elegancko, za... Jak tymi ręcami macha, zobacz. Jak Tomek macha ręcami, o. Zobacz jak macha.
Ale Tomek widać, że mocno zaciska ręce, bo ma strasznie duże przedramiona. Strasznie, strasznie mocno zaciskuje na innych ćwiczeniach. Mocno zaciskuje uchwyty i mu bardzo mocno przedramię działa. Tak mi się wydaje. <laughs> Zobaczymy. El Presidento. Czyli robię sobie tydzień streamowania. Zobaczymy. Znaczy tak tydzień streamowania, po prostu 15 minut streamowania w tej grze i zobaczymy, ile da radę zrobić, a potem zrobię, ile można na kawce expa wbić w maku i dam wszystkie inne rzeczy. Trzeba, trzeba. Tu w ogóle cały dzień mi streamuje, zobacz, jaki chłopak jest. Ty, a może by zrobić rajda do tego, do wózka? W sumie nie głupie. Bo jeżeli ten wózek daje jakiś pasywny dochód w tej grze, no to kozak, nie? Ty no, mieć, a nie mieć. No jestem ciekawy, słuchajcie, to jest dla mnie już ciekawe w tym momencie. O Jezu. <laughs> Zjedzmy coś z lodówki, mamy 60. Ale wyczułem.
Mlask, mlask, mlask. Mlask, mlask, mlask.
Dobra. Dajemy spanko. Klast jest 1498. No to zjem sobie jedną butellę i go dalej w streamowanie.
Mlask, mlask.
Bo muszę ten, słuchajcie, wózek sobie ogarnąć. To jest zdecydowanie, zdecydowanie dobre i zobaczymy, czy... Zobaczymy, co to mi da. Startuję już od 331, także całkiem spoko wynik. I pierwszy donate wpada 4 zł ponad. To jest good, to mi się bardzo podobie. Ja takie przyzwyczajenie mam dziwne. Kurde, w końcu normalne biurko, naprawdę, wy nawet sobie nie zdajecie sprawy, jak mnie jara fakt posiadania normalnego... Tylko Mandzio trzyma poziom. Fakt posiadania normalnego biurka dla mnie to jest niesamowicie, niesamowicie kojące moje ego. Czy moje wszystko w sumie. To jest naprawdę miłe uczucie, kiedy masz normalne biurko i to normalne biurko po prostu jest duże, jest wszystko ogarnięte. Jest bardzo spoko. Bardzo mi się podoba. Ja w ogóle, widzowie, mogę wkręcać teraz innych, że nie wyprowadziłem się z Białegostoku, bo pokój jest prawie że identyczny, naprawdę. Powiem, a co domontowałem, bo mi pozwolił właściciel. Kiedyś będzie telewizor tutaj. Albo nie będzie w ogóle i tyle.
Albo może bym odmontował, bym wkręcił tą śrubę i bym sobie powiesił jakiś obrazek z tyłu. O, to by było dobre. Tak pewnie zrobię. Tak bym zrobił. Może przycisk na ten srebrny YouTube'owy. Coś bym takiego powiesił. Łzy to najlepszy zespół. Akurat Łzy to jest bardzo dobry zespół, ten stary. Nie wiem jak teraz, czy cały czas jest ten... Czy cały czas jest ta sama wokalistka. Ale kiedyś to normalnie... Kiedyś Łzy kozak. Zobacz, jaki ja streamer. The Grzegorz. I cały czas po 49 wzrasta. Delbox. <laughs> Ty, Delbox jak rzucił pieniędzy. Delbox, Boże. Co ty tyle pieniędzy? Powiedz, że trzeci raz rzuci. Nie, stara. Teraz. Muszę iść w końcu na malowanie włosków, bo mi się już takie... Cegła z twojego domu. Bo mi się powolutku kolor kończy. Znaczy już mi się skończył w sumie kolor, już teraz są szare, nie? Już mało niebieskiego. Kanikuły, tu, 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 tu. Tylko to jest tu, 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 tu. Pineapple Princess 25. Ja nie wiem, czy to jakieś memy są, czy to nie są memy. Niepowstrzymany, to już wiem, co to jest. O, to mój? O, wyciszam, zapomniałem, przepraszam widzowie, jak słyszeliście coś. Dobra, starczy, bo mi się wydaje, że już mam full. Zadowolenia 0. Jak to w ogóle ze statystykami? Prestiż minus 26 mam. O ja! <laughs> Energia 0. <laughs> A bo to 1000 jednostek, dobra, to 20 jest. Okej, to ja wychodzę stąd i zaraz lecimy dalej w streamerkę.
Mlask, mlask, mlask.
Mlask, mlask.
Mlask, mlask, mlask.
Dobra, czas na spanie.
Będzie uzbierany na ten wózek. Ojejku. Jak ja mam mało.
Mlask, mlask, mlask. Mlask, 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 mlask. Mlask, mlask, mlask. Mlask, mlask, mlask.
Mlask, mlask, mlask. Dobrze, bo tu, o, tu już energia zdrowie zaczęło schodzić. Dobra, i siadamy, słuchajcie, i dalej streamerka. Dalej streamerka. Może 10 minut zrobię. Ile się zarobi w 10 minut streamowania? Ja wiem, że to nudne odcinki. Wiecie co, ja prawdopodobnie tylko dolecę do końca tygodnia tę serię. Bo ja widzę, że to mi zbiera słabe naprawdę wyświetlenia ta gra. I wymyślę sobie coś innego. Możecie mi napisać pod tym filmem, ja sobie poczytam sobie komentarze, wyjątkowo sobie poczytam komentarze. Możecie mi napisać, jaką grę byście chcieli, z tych, które wychodzą, z tych, które wyszły, żeby się pojawiała u mnie. To ja się postaram coś ogarnąć. Żebyście mieli fajne gierki do oglądania. Znowu Delbox. Delbox najlepszy chyba ten. Najlepszy donator, nie? Jak on tyle pieniędzy wysyła. Znaczy kurwa, już tyle razy kombinuję nad tym i nie wiem. Nad tytułem. Na początek sobie może dam... Jak to się nazywa? Na początek sobie dam... Dobiję 2000, żeby mieć na ten wózek, nie? Łzy to najlepszy zespół. Mi się bardzo podoba piosenka z zespołu Łzy. Anastazja Jestem, tak się nazywa chyba. O ile dobrze pamiętam. Paprykarz 32. No, słuchajcie. Ale tak mi się wydaje, że dobiję do... Nie wiem jak klikać, żeby... O, tak najszybciej jest. Prawą ręką dwa palce. Ale bym sobie zjadł pizzę, no. Ja też. Dobra. Mamy 2000, ale dobiję takie 2100, może 2200, żeby mieć tę rezerwę, nie? Taką pieniężną. Bo potrzebuję mieć, słuchajcie, jakąś poduszkę finansową, nie? Dobre pomarańczowe.
Dobra, i teraz tyle starczy. Tutaj bym sobie dał od razu nagrywanie.
Moi kochani, Iglu 3D.
Kurde, jaki słaby czas miałem. Trudno. Renderuj publikuj. I co bym sobie... Zjadłbym sobie chrupki grzybowe.
Mlask, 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 mlask.
Winko jakieś. Ojojoj, mi się tu jeść za bardzo chciało. Przygotuj jedzenie. Sałatki. Nie, ja nie chcę. Bo to mi też zdrowie zabiera. Przygotowywanie.
Mlask, mlask, mlask.
A to do dupy jest.
Mlask, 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 mlask.
Jebać. Ja najbardziej się łódka opłaca i te wszystkie inne rzeczy. Dobra, jak z kawą? Nie ma kawy jeszcze. Okej. O! I teraz mi pieniądze generuje. To super. To super w takim razie. Dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Ja sobie przygotuję tylko teraz te. Żarcie najlepsze. Nie ma sensu tak naprawdę w nic innego się bawić. Ja się tu będę bawił. Kiełby na kupie, niech wpierdala. Jelo. I zakupy idealne mi się wydaje. Potem będę się bawił jakieś dywany, nie dywany. Inne rzeczy. W sensie umeblowanie. Bo to na razie kompletnie niepotrzebne, tak jak mówię. I co? I piwko tylko, żeby wypił?
Mlask, mlask, mlask.
Szczęście pełne.
Mlask, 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 mlask.
Elegancko. Także mordy, mordeczki, mordunie, serdeczna arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobał. Wszystkie instrukcje macie w opisie. To było na tyle. Kaca was widzowie następnego. Trzymajcie się and yo!